I myślę, że dzięki mamie jestem właśnie taka, jaka jestem, bo jestem niepoprawną optymistką, a niepoprawni optymiści zmieniają świat na lepszy.
Witaj. Kiedyś kojarzyłam twoją twarz z telewizją, ale przygotowując się do spotkania przeczytałam wiele publikacji, w tym ostatni wywiad o misji Pomaganie. Twoja praca jest inspirująca. Dlaczego akurat pomaganie? Mogłabyś odpoczywać, robić sto milionów innych rzeczy.
Hmm. Powiem po pierwsze tak, bardzo dziękuję za zaproszenie. Po drugie, jest to mój pierwszy w ogóle wywiad, który przeprowadza ze mną e, osoba niepełnoletnia, młoda kobieta, tak jak ty, która dopiero swoje życie rozpoczyna i też w kontekście takim zawodowym. E, a ja w tym swoim właśnie pomaganiu bardzo się skupiam na edukacji dzieci. I tym bardziej jest to dla mnie wielki zaszczyt, bo właśnie wiem, że to moje pomaganie w tym nawet teraz momencie, w którym tutaj jesteśmy, ma wielki sens, bo jeśli mam szansę wpłynąć na życie dzieciaków i sprawić, żeby one się chciały rozwijać zawodowo i edukować, no jest to dla mnie największa, większa radość. Ale wracając do twojego pytania, dlaczego to robię? Dlatego, że to sprawia mi wielką przyjemność, jest to moją wielką pasją, którą ostatnio połączyłam z jeszcze jedną moją wielką pasją, czyli ze sztuką. A w życiu jest jedna zasada prosta. Jeśli robi się coś, co sprawia nam wielką frajdę i jest naszą pasją, to nigdy nie czujemy, jakbyśmy byli w pracy.
Tak, i kilka lat temu założyłaś Omenaa Foundation, której celem jest budowa i wyposażenie szkoły w Ganie. Za twoje działania dobroczynne dostajesz nagrody. Czy jesteś z siebie dumna, że swoją pracą i zaangażowaniem zmieniasz świat na lepsze?
Nie, jestem dumna bardziej z tego, że udaje mi się skutecznie spełniać marzenia tych, którzy potrzebują takich osób jak ja, bo w pomaganiu jest jedna ważna zasada. W pomaganiu trzeba czasami niestety wyłączyć emocje i trzeba sobie ułożyć w głowie plan, który ma doprowadzić do realizacji marzeń osób, dzieci e, potrzebujących, tak żeby ich życie stało się lepsze. I to jest ten plan, który ja skutecznie staram, staram się realizować, a nagrodą dla mnie jest uśmiech, wdzięczność, słowo dziękuję, radość i taki wywiad, który teraz tutaj wspólnie mamy, bo zapraszasz mnie z jakiegoś powodu, z takiego powodu, że widocznie skutecznie działam na tym polu, na którym jestem, w którym jestem zaangażowana.
Tak jak mówiłaś, wspierasz młodych ludzi funduszami na rozwój. Jakie to uczucie, kiedy orientujesz się, że prawdziwie wpłynęłaś na czyjeś życie w takim stopniu?
Każdy wykonuje w życiu jakiś zawód.
Dla lekarza największą satysfakcją jest to, że uratuje na przykład życie ludzkie. Jeśli jest to chirurg i ktoś uległ wypadkowi, jeśli udaje się tą osobę uratować, jest to dla niego największy sukces. I tutaj kwestie finansowe w ogóle nie mają żadnego znaczenia, ale ta satysfakcja i radość, że tej drugiej osobie pomogłeś, to jest ta nagroda. To jest ten cel, w którym, o który chodzi. Artyście chodzi o to, żeby zaprezentować, stworzyć dzieło, które będzie się podobało ludziom, które sprawi, że ich emocje patrząc na to dzieło będą rozbudzone. A mnie chodzi o to, żeby dotrzeć do, do tych osób, które, których, które nawet czasami przestają marzyć, bo nie wierzą w to, że ktokolwiek im pomoże te marzenia spełnić. Bardzo często są to dzieci, głównie są to dzieci, bo na tym się skupiamy. I dla mnie ta radość tego dziecka, to dziękuję, albo to, że zobaczę, że jedna z naszych stypendystek w Rafał Brzoska Foundation dostała staż i teraz jest w NASA, albo Miłosz, który rozpoczyna teraz, będzie zaczynał tworzyć piękne rzeźby na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, bądź też, bądź też inni nasi podopieczni, którzy za chwileczkę skończą kurs latania. No to jest ogromna radość, którą po prostu widzę z tego, że te środki, które udaje nam się zebrać, realnie zmieniają ich życie i spełniają ich marzenie. Ale też to są prostsze marzenia, na przykład dzieci ulicy w Ganie, które nigdy w życiu nie miały szansy na to, żeby spać w normalnym łóżku albo załatwiać się do normalnej toalety. A dzięki naszej szkole, dzięki naszemu ośrodkowi po raz pierwszy mają swój pokój, mają łóżko, mają maskotkę, mają swoje książki, mają swoje pomoce naukowe i po raz pierwszy czasami siadają w ławce w wieku, nie wiem, dwunastu lat, tyle co ty masz, e, i mają szansę otworzyć zeszyt i po raz pierwszy ktoś do nich mówi w języku angielskim i stara się ich tego języka w ogóle nauczyć. Czasami po raz pierwszy te dzieci zaczynają liczyć, uczą się liczyć, tak, albo tabliczki mnożenia w tak późnym wieku, ale to jest ważne, że mamy realny wpływ na to, żeby ich życie zmienić.
Zbudowałaś ośrodki dla uchodźczyń, zorganizowałaś ogromną wigilię dla ludzi z Ukrainy. Skąd czerpiesz pomysły na te akcje?
Jestem bardzo pomysłową kobietą. <laughs> I myślę, że pomysły przynosi życie, tak naprawdę pomysły, no bo jeśli widzimy, że gdzieś jest potrzeba, gdzieś jest problem, staramy się inaczej. Ja się staram być po prostu, nie być obojętna na to, tak? Czyli tak, czasami jest tak, nigdy nie będziemy w stanie pomóc wszystkim, ale jeśli mamy ku temu odpowiednie narzędzia, mamy dobry zespół, mamy kupę chęci i dobrych emocji, to jesteśmy w stanie wpłynąć chociażby częściowo na rozwiązanie danego problemu. Jeśli wiemy, że w Polsce idzie kryzys gospodarczy i pewnie część osób w Wigilię nie będzie miała szansy na ciepły barszcz z pierogami czy, czy kawałek karpia, i możemy sobie na to pozwolić, żeby chociaż garstce z tych osób, akurat to było dwa i pół tysiąca osób, sprawić tą radość, żeby tą Wigilię w tym dniu zjedli, ten ciepły posiłek, no to po prostu realizujemy ten, ten plan. I ten pomysł się rodzi z tego, że jest problem. Widzimy problem, zastanawiamy się, czy w jakikolwiek sposób jesteśmy w stanie wpłynąć, żeby ten problem rozwiązać.
A jak wytłumaczyłabyś dzieciom, kim jest filantrop?
To jest ktoś, kto czerpie wielką radość z pomagania innym.
Czyli ty.
<laughs> Tak.
A mecenaska sztuki? Poznałam niedawno profesora Lasaka. Opowiadał, że na twojej aukcji charytatywnej jego rzeźby były licytowane za rekordowe kwoty. Kim jest zatem mecenas sztuki?
Mecenas sztuki to jest taki ktoś, kto w Polsce, myślę, że dopiero inaczej to nazewnictwo w Polsce powinno być troszeczkę bardziej uzupełnione. Mecenas sztuki to powinien być taki opiekun nad artystami, który z jednej strony świetnie zna ich dorobek, docenia kunszt, ciężkość pracy, wykonania danego dzieła artystycznego, ale też jest świetnym menadżerem, czyli wie, w których wydarzeniach powinni wziąć udział, wie, na których wystawach powinny pojawić się te dzieła sztuki, promuje tego artystę, pomaga mu się rozwijać, a czasami też wspiera na przykład, nie wiem, tak jak my staramy się realizować na przykład um, rezydencje artystyczne, żeby artyści mieli szansę w innych przestrzeniach niż te na co dzień e, tworzyć swoje dzieła. To jest taki prawdziwy z krwi i kości, według mnie w dzisiejszych czasach, prawdziwy menadżer, który ma swoje też uwielbienie dla po prostu sztuki.
Wystawy, które organizujesz, przyciągają największych koneserów sztuki. Skąd masz tak wyrafinowany gust i smak?
Po mamie. <laughs> Znaczy się inaczej, ja jestem zodiakalnym lwem, mam ascendent w wadze. Dzisiaj się śmiałam, bo miałam spotkanie, zaprosiłam właśnie do naszej oranżerii, do której serdecznie was zapraszam, bo wystawa potrwa pewnie do połowy czerwca. I moja mama jest po architekturze, jest inżynierem i jako dziewczynka pamiętam zawsze, jak obserwowałam ją, jak rysowała projekty budynków, instalacji również. I zawsze robiła to w sposób bardzo precyzyjny. Zawsze nasz dom też wyglądał bardzo, bardzo ładnie. I myślę, że takich rzeczy też się wynosi z domu, ale to też jest ta chęć i wrażliwość na to, żeby się otaczać rzeczami dobrymi i ładnymi. Bardzo dużo podróżuję po świecie, bardzo dużo oglądam też zagranicznych wystaw. Jest to dla mnie wielką inspiracją do tego, co chciałabym pokazać tutaj w Polsce i jakbym chciała, żeby też polska sztuka była prezentowana. I też taki był właśnie pomysł, jeśli chodzi o chociażby zaproszenie profesora Lasaka na naszą wielką akcję charytatywną w ubiegłym roku, którego dzieło właśnie zostało bardzo wysoko zlicytowane. No i nie, nie ukrywam, że akurat sama jestem posiadaczką szczęśliwą jego trzech już, trzech rzeźb.
A czy wracając do twojej mamy, miałaś, jak byłaś mała, z nią dobry kontakt?
Z mamą mam cały czas świetny kontakt, jest moim największym przyjacielem.
powierniczką tajemnic, ale też osobą, która pewnie jako jedyna mi może wprost powiedzieć, że jej się coś nie podoba albo coś bardzo jej się podoba, bo od tego jest dobra mama, która zawsze mnie wspiera i zawsze wierzy w każdy pomysł. I myślę, że dzięki mamie jestem właśnie taka, jaka jestem, bo jestem niepoprawną optymistką, a niepoprawni optymiści zmieniają świat na lepszy.
A wróćmy trochę do przeszłości. Jaką byłaś w szkole uczennicą?
Bardzo pilną. <laughs> Trenowałam sport wyczynowo, wyczynowo od dziewiątego roku życia do piętnastego, to znaczy wyczynowo, to znaczy codziennie szłam dwa kilometry w jedną stronę na halę, gdzie był trening koszykówki, i dwa kilometry z powrotem. W wakacje spędzałam mniej więcej sześć tygodni na obozach sportowych i technicznych, więc jakby no nie miałam czasu za bardzo na różne takie, no nazwijmy to, ekstrawagancje, które mogłyby towarzyszyć młodej dziewczynce. Natomiast była jedna zasada, no nie trenujesz sportu, nie możesz brać udziału w meczach, jak się źle uczysz, więc musiałam się zawsze dobrze uczyć i zawsze te zadania domowe odrabiałam dużo, dużo wcześniej, żeby mieć, jak to się mówi, wolne pole do trenowania sportu.
Jaki był twój ulubiony przedmiot w szkole?
Bardzo lubiłam geografię, lubiłam biologię, bardzo lubiłam W F, <laughs> co się wiem, że rzadko zdarza. Nie lubiłam wtedy plastyki i nie lubiłam muzyki. Pamiętam, że tak śpiewałyśmy w chórku i nie wiem nigdy dlaczego dostawałam piątki i szóstki, bo śpiewać nie potrafię.
A co można by twoim zdaniem zmienić, poprawić w polskich szkołach jako rodzic? Co myślisz?
Nie wiem, ile mamy czasu. Ja mam na to konkretny plan. Totalna zmiana edukacyjna. <laughs> Po pierwsze tak, mniej przedmiotów, które są w życiu dorosłym niepraktyczne. Więcej przedmiotów takich dedykowanych, czyli wcześniej zrobienie takiego nawet gallupa dla uczniów, czyli sprawdzenie ich mocnych i słabych stron i skupienie się na tych przedmiotach, które dany uczeń lubi, w których się chce rozwijać. Coś tak jak system już w liceum, czyli masz na przykład I B i wybierasz sobie różne przedmioty, które, które ciebie bardziej interesują i w tym kierunku później idziesz dalej na studia. Więc ja myślę, że to już powinno być na poziomie szkoły podstawowej na pewno wprowadzone. Uważam, że na pewno ja akurat jestem zwolenniczką tego, żeby zajęcia z, z etyki powinny być w szkole. To jest, uważam, coś bardzo ważnego. Powinno się uczyć nas o różnorodności tego świata tak de facto. I na pewno powinno być więcej sportu, a także takiego spojrzenia od wychowawcy, który wyczuwa, że dany uczeń w danym kierunku na przykład jest bardziej zdolny, który mógłby mu pomóc właśnie rozwijać te konkretne kompetencje.
A na jaki sport wysyłasz w wolnym czasie swoje dzieci?
Ja akurat mam bardzo sportowe dzieci, bo moja córka też trenowała, teraz studiuje medycynę.
I trenowała zawsze piłkę ręczną, ale później trenowała od kitesurfingu po pływanie i wyczynowo też te sporty trenowała, więc to są różne sporty i wodne, i halowe. Natomiast mój młodszy synek, który ma dopiero pięć lat, pływa, gra w piłkę. No i jeszcze zobaczymy, jaki sport sobie wybierze na, na przyszłość, ale na pewno będę chciała, żeby trenował sport, bo uważam, że sport jest bardzo ważny w życiu każdego człowieka, młodego człowieka, bo kształtuje raz, że charakter. Jeśli jest to sport drużynowy, to tym bardziej kształtuje i uczy, jak pracować w zespole. I ta umiejętność się przydaje w dorosłym życiu bardzo.
A w wywiadach mówisz, że największe twoje wsparcie to twój mąż i mama. Czy jako nastolatka buntowałaś się?
Właśnie ja taka nie byłam jakoś zbuntowana za bardzo, <laughs> powiem szczerze. Ja z mamą zawsze bardzo dobrze żyłam, wszystko mogłam, nigdy nie nadużywałam te, te, tej, tej możliwości. Uczyłam się pilnie. Na studiach zrobiłam sobie rok dziekański, wtedy właśnie urodziłam moją córeczkę, później wróciłam na te studia. No jakoś tak szaleństw nie przypominam sobie. Choć, przepraszam, w szkole podstawowej, tej pierwszej klasie, nie, no nie potrafiłam siedzieć w ławce przez pierwszy rok. Tak, to, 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 to był jedyny taki problem ze mną na początku.
Który z twoich dwóch fakultetów uważasz za ten, który cię najbardziej rozwinął?
Eee, czyli jednym słowem, czy studia pomogły mi w mojej pracy zawodowej? Myślę, że fakt tego, że jednak jest obowiązek nauczenia się, przypilnowania siebie, zdania danego egzaminu, czyli taki, taka rutyna, która jest na uczelni ekonomicznej, to jest, jeśli to mogę nazwać kierunkiem, to, to tylko to. Natomiast czy ja w życiu wykorzystuję to, czego się nauczyłam na studiach? <clears throat> No słabo. <laughs> Natomiast o nie, przepraszam, jest jeden temat, który uważam, że jest warty tutaj uwagi. W liceum mieliśmy taką fikcyjną firmę stworzoną, przedsiębiorstwo i każdy miał szansę pracowania w różnym dziale. Tam był dział produkcji, dział hurtowy, dział sprzedaży, dział marketingu, dział księgowy. I pamiętam, byłam z koleżanką w dziale księgowym, no i tam do dwudziestej trzeciej siedziałyśmy w szkole i ta suma bilansowa no, no nie zgadzała nam się. Więc wiedziałam, że już na pewno księgową nie będę i nie pójdę na księgowość. No ale za to jak poszłam na marketing do tego działu, napisałyśmy strategię marketingową dla tego przedsiębiorstwa, zaprezentowałyśmy ją, przekonałyśmy naszą panią, która ten przedmiot prowadziła, do tej naszej koncepcji. No to stwierdziłam, że coś w kierunku zarządzania, właśnie ekonomii powinnam studiować i też tak później właśnie uczyniłam. Więc to raczej liceum bardziej mnie ukierunkowało i sprawiło, że gdzieś tam poczułam, znalazłam jakąś, jakiś swój talent niż wyższe studia.
Dzisiaj w szkole dzieci, młodzież hejtuje innych za to, że są inaczej ubrani, zachowanie, odmienne poglądy lub gust. Czy ty w związku ze swoim wyglądem dos- doświadczałaś dyskryminacji w szkole?
Pewnie, że tak. Jako mała dziewczynka jeszcze tyle lat temu, kolorowa w tej części Europy, no to różne były sytuacje, ale mi na przykład bardzo pomógł właśnie sport i to, że miałam swoją drużynę, z której trenowałam koszykówkę. I w tej drużynie tak naprawdę nie liczył się kolor skóry, nie wiem, rodzaj włosów, butów, które dziewczyna miała, tylko to, jak zachowywała się na boisku i jaki był wspólny wynik. Jak wygrywałyśmy, to wygrywałyśmy wszystkie razem, niezależnie od tego, jak każda z nas wyglądała. Jak przegrywałyśmy, to przegrywałyśmy wszystkie razem i wspólnie się wspierałyśmy, więc dlatego ten sport jest, uważam, tak bardzo ważny i też on bardzo mocno mnie ukształtował. I jest to dobre rozwiązanie dla każdego, kto czuje się jakkolwiek inny, wyjątkowy w, w swojej, nie wiem, lokalnej społeczności szkolnej. Bardzo tego nie pochwalam, bardzo tego nie lubię, jeśli młodzież nie rozumie i wyśmiewa się ze swoich rówieśników, bo każdy z nas jest inny. Każdy jest wyjątkowy na swój sposób.
Czego jeszcze dokona Omena? Jakie są twoje plany? Bo wydaje mi się, że twoje marzenia przemieniasz w zadania.
Dokładnie tak robię i ogólnie jest tak, że to, co sobie wymarzę, staram się spełniać. Wymarzyłam sobie, że kiedyś zbuduję szkołę dla dzieci ulicy w Ganie. Zrobiłam to, wymarzyłam się sobie, że zrobię przepiękną inicjatywę filantropijną, Wielki Bal, łączący świat dużego biznesu, ludzi sztuki, ludzi z wielkim sercem, żeby zbierać na nasze inicjatywy. Udaje nam się to realizować, a teraz jeszcze zapraszam wszystkich młodych na naszą wystawę, która potrwa pewnie do połowy czerwca w Wilanowie, w Oranżerii. Światowa sztuka, którą może podziwiać cała Polska. Więc na razie spełniam swoje marzenia, a o czym będę jutro marzyć, nie wiem, ale pewnie jak już sobie coś wymarzę, będę bardzo konsekwentnie starała się zrealizować te marzenia.
A teraz tak trochę na luzie. Gdzie najchętniej odpoczywasz? W jaki sposób?
Na południu Europy, <laughs> bo kocham Europę, bo uważam, że jest jednym z najpiękniejszych kontynentów ze względu na historyczne budynki, których jest tutaj bardzo dużo. E, uwielbiam podróże z naszą patchworkową rodziną. E, I uwielbiam Afrykę. Tam najbardziej odpoczywam w kontekście takim, że wiem, że jestem tam bardzo potrzebna i wiem, że to, co robię, ma sens. Po drugie, temperatura mi bardzo pasuje, ludzie, dzieci, które są takie uśmiechnięte, dobre jedzenie, nieprzetworzone. To są te miejsca, w których najbardziej odpoczywam.
Dobrze, to teraz taka jakby zabawa, czyli krótkie strzały. Tak, najładniejsze miasto, które odwiedziłaś.
Hmm, uwaga, Dubrownik. Dubrownik jest jednym z piękniejszych miast, które odwiedziłam i bardzo lubię Londyn.
Morze czy góry?
Zdecydowanie morze.
Dobra jakość czy znana marka?
Zawsze jakość.
Malarstwo, po- portret czy pejzaż?
E, Portret, portret.
Talent i pasja czy ciężka praca?
To i to.
Z jakiego filmu jest cytat? Życie jest jak pudełko czekoladek, nigdy wie, nie wiesz, na co trafisz.
Forrest Gump. <laughs>
Brawo. Dobrze, to nasz projekt nazywa się Uniwersytet Mocy. Jaka jest twoja największa moc?
Myślę, że u mnie największą moją mocą jest bardzo pozytywne nastawienie do każdego projektu i do każdej inicjatywy, wręcz takie czasami niepoprawne patrzenie na, na ten projekt w takim kontekście pozytywnym i zarażanie ludzi tą energią, którą w sobie mam, żeby chcieli ze mną stanąć w jednym szeregu i, marsz- i kroczyć w kierunku realizacji danego projektu.
Dobrze, to dziękuję ci naprawdę bardzo za wywiad.
Dziękuję.
Dziękuję.
Super, dzięki.